Cześć, nazywam się Jan Piątkiewicz, witam Was na kanale YouTube dobrerowery.pl. Zapraszam Was dzisiaj na kolejną recenzję. Dzisiaj przygotowałem dla Was rower, który jest tak naprawdę bardziej udaną wersją pewnego roweru, o którym mówiliśmy ostatnio. Chodzi oczywiście o gorącej nowości Gianta na rok 2017, czyli chodzi nam o model Giant Fathom. Giant Fathom na naszym kanale pojawił się już z kołami 29 cali i był rowerem, który mnie mocno rozczarował, bo był rowerem, który był tak naprawdę w pół drogi między koncepcją roweru trailowego a roweru cross country i tak naprawdę żadnej z dwóch tych koncepcji nie realizował w sposób dobry, tudzież po prostu odpowiedni. Giant Fathom z kołami 27,5 cala jest rowerem zupełnie innym. Jak bardzo koła mogą zmienić charakter roweru, zobaczycie zaraz. Przed Wami Giant Fathom z kołami 27,5 cala i przy okazji jeden z najciekawszych, sztywnych rowerów trailowych na rynku w całkiem przyzwoitej cenie. Jak pamiętacie recenzję Gianta Fathom z kołami 29 cali, to ten rower mocno mnie rozczarował. Przede wszystkim tym, że tak naprawdę nie mógł się zdecydować, czym naprawdę jest. Czy jest trailówką, czy jest rowerem maratonowym. W praktyce nie był ani jednym, ani drugim. Dodatkowo tamten rower za stosunkowo niemałe pieniądze oferował naprawdę bardzo mało. Dlatego jestem zdecydowanie w szoku, że księgowi Gianta potrafili zaproponować rower praktycznie w identycznej cenie, bo ten rower kosztuje 4,5 tysiąca złotych, który ma tak diametralnie lepszy osprzęt. Fathom, którego dzisiaj oglądamy, to Fathom na kołach 27,5 cala w wersji oznaczonej numerem 2, czyli jeszcze nie najwyższy. Mamy też w ofercie rower wyższy, oznaczony cyfrą 1, który oferuje m.in. napęd 1 na 11. Jednak Fathom 27,5 cala dwójka oferuje już naprawdę dużo, dużo więcej niż rower na kołach 29 cali. Jak pamiętacie, bardzo mi brakowało w tamtym rowerze czegoś takiego jak sztywne osi obydwu kół. Ten rower, chociaż ma mniejsze i sztywniejsze koła, już nam oferuje sztywną oś 15 mm przedniego koła, co jest naprawdę bardzo, bardzo miłą niespodzianką. Tak jak mówiłem, rama praktycznie ta sama, rama z wewnętrznym prowadzeniem przewodów, o nowoczesnej trailowej geometrii. Ten rower naprawdę nadąża za współczesnymi trendami, jeżeli chodzi o projektowanie rowerów trailowych. Napęd tego roweru to znowu coś, co powiedzmy szczerze nie powala mnie na kolana. Mamy tutaj napęd Shimano zestawiony z korbą FSA Comet. I niestety jest to napęd w układzie 2 na 9. Uwaga, nie 2 na 10, tylko 2 na 9. To jest zdecydowanie mało, natomiast tylna przerzutka Shimano Deore teoretycznie mogłaby obsłużyć nam kasetę dziesiątkę, więc można ten rower rozbudować do układu 2 na 10, a nawet 1 na 10, bo ta przerzutka już sobie z naciągnięciem tego łańcucha poradzi. Nie jest to Shadow Plus, czyli nie ma jeszcze tego włączanego sprzęgła, natomiast z doświadczenia wiem, że Deore w tej wersji już sobie z napędem 1 na 10 spokojnie poradzi. Tak jak mówiłem, z tyłu kaseta dziewiątka, faktycznie dość dziwne zestawienie, raczej rzadkie, mimo wszystko teraz w tym przedziale cenowym już często pojawiają się napędy 2 na 10, natomiast Giant postawił akurat na takie rozwiązanie. Środek suportu Dzięki Bogu nie jest to press fit, więc mamy tutaj możliwość wykręcania łożysk w tej śmiesznej korbie FSA. Idziemy dalej. Tak jak mówiłem, koła 27,5 cala, koła oczywiście produkcji Gianta z bardzo udanymi oponami. Moim zdaniem te opony, czyli Maxxis Ardent w wersji 27,5 na 2,35 to jedna z bardziej uniwersalnych trailowych opon. Opon, które również mocno zaznaczyły swoją pozycję w świecie rowerów enduro. Bardzo często wybierane, charakteryzują się tym, że są oponami uniwersalnymi, stosunkowo lekko toczą się na trasach ubitych, a w tym wszystkim nieźle sobie dają radę z trasami mokrymi. Taka uniwersalna opona o dość niskich oporach toczenia, która często właśnie ze względu na te argumenty jest wybierana przez nawet zawodników. Oczywiście w tej miększej mieszance. Tutaj możemy liczyć na mieszankę podstawową, która super miękka nie jest, natomiast tak jak mówiłem, dla amatora ta opona zdecydowanie wystarcza. Idziemy dalej. Rower, tak jak mówiłem, kosztuje 4,5 tysiąca złotych, a na jego pokładzie znalazła się już regulowana sztyca. Jest to nowa regulowana sztyca Gianta. No nie dość, że wygląda bardzo fajnie, bo jak widzicie jest bardzo minimalistyczna, jeżeli chodzi o wygląd, to naprawdę bardzo fajnie działa. Ma zupełnie nową manetkę. Manetka ma taką bardzo długą dźwignię, dzięki temu jest bardzo łatwo dostępna ręką, a przy tym wszystkim działa bardzo lekko. Naprawdę fajna manetka, fajnie ją dostosować do kierownicy naszego roweru. Pasuje na obydwie strony, może być manetką po lewej albo po prawej stronie, więc jeżeli na przykład chcielibyście usunąć z tego roweru przednią przerzutkę i przenieść wszystkie możliwe wajchy na prawą stronę, to również taka możliwość jest. Hamulce w tym rowerze to chyba najsłabszy jego punkt. Mamy tutaj podstawowe hydrauliki Shimano z niestety nieszczęśnie długą klamką. Nie rozumiem, czemu Giant postawił na tego typu hamulce w tym rowerze, bo tak naprawdę hamulce swoją siłą hamowania dałyby sobie radę. Bardziej problemem są te klamki, które są po prostu za długie, co zdecydowanie raz, że osłabia siłę hamowania, dwa, utrudnia wyczucie właściwej siły hamowania, co jest niestety dość problematyczne. Także te hamulce to punkt, który raczej szybko bym w tym rowerze wymienił. Drugim elementem, który mi się w tym rowerze nie podoba, jest mostek, bo jest za długi i ma za wysoki wznios. To jest mostek, który tak naprawdę jest ze świata rowerów rekreacyjnych. W porywach mógłby być mostkiem cross country, żeby go obrócić do kąta negatywnego. Natomiast ten mostek to jest rozczarowanie i pomyłka. Podobnie kierownica moim zdaniem ma zbyt duży wznios do tego typu roweru. Zapewniam Was, że w tego typu rowerze zdecydowanie lepiej nam się jeździ, kiedy kierownica jest bardziej płaska, kiedy ten kokpit jest po prostu niżej. Takim ostatnim punktem w tym rowerze, na który chciałem zwrócić Waszą uwagę, jest bardzo ciekawa sztywna ośka. Nie wiem, czy mieliście kiedyś do czynienia z sztywnymi osiami w amortyzatorach SR Suntour, ale są naprawdę bardzo ciekawe i to jest bardzo fajny patent. Jak widzicie, tak naprawdę z jednej strony znajduje się zwykła wajcha, tak jak w każdej sztywnej osi, natomiast żeby zdemontować tą oś z roweru, trzeba wykonać pewną dodatkową czynność. Kiedy odpinamy już tą wajchę, mamy do czynienia z taką nakładką z tej strony, którą trzeba tak naprawdę wcisnąć i przekręcić. Wtedy ośka uzyskuje nam taki kształt, który umożliwia nam jej przełożenie przez dziurki w W amortyzatorze. Fajny patent, tak naprawdę troszeczkę na zasadzie, co by tutaj nie wymyślić nowego, ale muszę przyznać, że SR Suntour przynajmniej wymyślił własne rozwiązanie i postarał się na tle konkurencji. Miałem przyjemność, co ciekawe, jeździć na Giancie Fathom jeszcze w Alpach przed premierą tego roweru na rynku polskim. Muszę przyznać, że jest naprawdę bardzo ciekawym rowerem trailowym. Jest agresywny, pozwala na dynamiczną jazdę i na mnóstwo zabawy. Tak jak mówiłem, są pewne elementy, które bazowo w tej wersji tańszej, czyli oznaczonej numerem 2 mi przeszkadzają. To jest ta wysoka kierownica, trochę za długi mostek. Natomiast jeżeli chodzi o charakter tej ramy i generalnie potencjał tego roweru, jest naprawdę ciekawy. Największy plus tego roweru to przede wszystkim fakt, że w rowerze za 4,5 tysiąca złotych, który ma być rowerem do zabawy, do szaleństw na trasach, na single trackach, ktoś w końcu daje regulowaną sztycę i za to jest wielki ukłon dla Gianta, za to, że potrafią znaleźć tanią sztycę, którą można wsadzić do takiego roweru, co daje naprawdę nieporównywalnie większe możliwości niż sztyca zwykła i sztywna, bo taki rower jest dużo bardziej adaptowalny do zmieniających się warunków na trasie, pozwala na więcej, a przy tym wszystkim pokazuje, że tak naprawdę można znaleźć tanią sztycę regulowaną i wcale nie musi ona być w rowerach za 6, 7 czy 8 tysięcy złotych. Fathom z kołami 27,5 cala, fajny rower, jeden z ciekawszych trailowych sztywniaków poniżej 5 tysięcy złotych. Myślę, że godny rywal na przykład dla takich rowerów jak NS czy na przykład polski Dartmoor również. Fajny rower, warto wziąć go pod uwagę i też ciekawy fakt, jak bardzo rower na kołach 27,5 cala może się różnić od swojego brata na kołach 29.